Z kim ty piszesz? Cały dzień Wigilia jest.
Robię Sylwestra. Żebyś wpadła.
A kiedy to jest?
31.
Ja ci życzę, żebyś męża znalazła wreszcie.
Dzięki, mama.
Chciałbym z tobą być do końca świata.
Masz zajebistego faceta. Nie to co mój. Impotent i cipa.
Na twoim punkcie wariuję. Kocham cię.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela.
Chodź.
Jeszcze z tobą nie skończyłem, słyszysz?
Jak najszybciej od niego spierdalaj.
Moc truchleje, Pan niebiosów obnażony.
Kłótnie zdarzają się wszędzie. Może mąż już się pani nie podoba?
Gdzie ty idziesz? Gdzie ty, kurwa, idziesz, co?
Przecież się kochacie, prawda?
Ale już sobie wszystko wyjaśniliśmy. Nie, myszka?
Przestań!
Wszystko będzie dobrze. Jeszcze się nam ułoży.